Teraz oni szybko biegają.
Nie wolno, bo nie, nie uznaje się wtedy minimum ani wyniku. Nie, tak, tak, żadnych minimum, żadnych tak.
No ja w ogóle też tak nie wiem, czy nie, coś nie zrobiłem błędu, bo ja wczoraj w sensie nogi bolały troszeczkę i ja się włamywałem do wanny, żeby złapać sobie strasznie pójdzie. No trochę, ale nie aż tak. No jest. Bo nie chciałem na przykład, bo też zawsze
Szymon Kulka w ataku na minimum. Na Mistrzostwa Świata Juniorów. Przypomnę, że Szymon reprezentuje Lipinki i jest medalistą Mistrzostw Europy w Tallinie ubiegłorocznym. W realizacji stylu pomaga mu Osmulski Tomasz, reprezentujący R K S Łódź.
I biegają na razie. Na razie biegają. Cztery złote.
Oficjalne wyniki biegu pań. Szmyrek Paulina z A K S-u Chorzów osiemnaście pięćdziesiąt dwa piętnaście, Gulbińska Olga z Orła Namysłów dziewiętnaście pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt dziewięć.
Dobra, pamiętam.
dwa pięćdziesiąt dwa to jest czas pierwszego kilometra, które pokonali Osmulski Tomasz i Kulka Szymon.
Przypomnę, że minimum na Mistrzostwa Świata Juniorów, które odbędą się w Barcelonie między dziesiątym a piętnastym lipca bieżącego roku, to czternaście minut i dziesięć sekund. Czyli każdy kilometr to jest dwa pięćdziesiąt. Szymon na prowadzeniu teraz, jeszcze dziewięć kółek przed nim. Bardzo proszę zejść z bieżni, bardzo proszę zejść z bieżni. I dodajmy otuchy Szymonowi w walce o minimum. Spoglądamy do planu i mili Państwo, szesnasta dziesięć to jest termin rozpoczęcia dwustu metrów kobiet. szesnasta czterdzieści panowie na tym samym dystansie i około siedemnastej dziesięć wieloboistki przebiegną osiemset metrów, po czym dwa kilometry z przeszkodami pań, dwa kilometry z przeszkodami panów, osiemset metrów pań panów, tysiąc metrów wieloboistów i sztafety rozstawne cztery razy czterysta zakończą drugi dzień zmagań o Mistrzostwa Śląska juniorów, juniorów młodszych i seniorów. W międzyczasie będziemy obserwować kulomiotów i tyczkarzy w swoich zmaganiach.
Tomasz Osmulski przed Szymonem Kulikiem. Kulką, przepraszam, i sześć okrążeń przed nimi. Uważamy na bieżni, bardzo proszę. I dwa kilometry.
Cały czas!
Szymon Kulka i Tomasz Osmulski.
Macie jeszcze pięćdziesiąt minut.
tysiąc siedemset metrów przed Szymonem Kulką.
Jak zaczną jechać chłopcy, o której ty biegasz za dwadzieścia piąta?
Biegasz, młody, dasz radę!
Tak? Pół do piątej?
Szymon reprezentuje mały klub Małopolski, natomiast Tomasz jest reprezentantem R K S Łódź.
No, siedemnasta trzydzieści. Jak zaczną, jak zaczną biegać chłopcy dwieście metrów, to idzie się przebiegnie. Ty się przebierzesz na Łukaszu. Też mi się nic nie stało na tym czapkę.
pięć tysięcy metrów to jest ongiś dystans, na którym brylowali Krzyszkowiak, Zimny.
Gała!
I tysiąc metrów przed Szymonem. Bardzo prosimy, wspomóżcie go w działaniu. tysiąc dwieście, tysiąc trzysta metrów, tak, jeszcze tysiąc dwieście. I dziś czternaście dziesięć, mili Państwo. Jeszcze jest możliwość osiągnięcia minimum na Barcelonę. Szymon jest wielokrotnym mistrzem Polski na wielu dystansach i aktualnym brązowym medalistą Mistrzostw Europy Juniorów Stalina. Przypominam, członek, członek kadry narodowej.
A ja też tak. To też zmieniam.
Dobrze. dwa czterdzieści osiem to jest czas, który powinien pokonać ostatni kilometr, aby wykonać normę. Pomóżmy mu oklaskami, mili Państwo. Jeszcze osiemset pięćdziesiąt metrów przed Szymonem. Prosimy o oklaski, doping. Szymon walczy o normę do Barcelony na Mistrzostwa Świata Juniorów. I dopingujmy jeszcze te dwa koła. osiemset metrów przed Szymonem. Jest dobrze. Jest dobrze. Dwie minuty i dziesięć sekund. Da radę. Są głosy, że da radę. Jest troszkę chłodno. Jak na optymalne warunki.
Ale bardzo ładny styl biegu. dwanaście trzydzieści, przed nim cztery, sześćset metrów. Bardzo dobrze, minuta czterdzieści na sześćset metrów to musi to minimum paść dzisiaj. I prosimy jeszcze o doping. pięćset metrów przed Szymonem. I Szymon czterysta, czterysta metrów. I ma na to minutę i pięć sekund, aby normę na Barcelonę Mistrzostwa Świata Juniorów wypełnić. Tomek dzielnie poprowadził pierwszy kilometr. I trzysta metrów przed Szymonem Kulką w pogoni za wypełnienie normy na Mistrzostwa Świata Juniorów. Jest znakomity bieg i trzydzieści sekund. No i dajcie teraz czadu, mili Państwo, siedemnaście sekund, jeszcze piętnaście sekund. Do końca walczy Szymon. dziesięć sekund, no niestety chyba się nie uda, ale walczy do końca.
Idziesz do końca!
Piękny bieg Szymona, niestety czternaście piętnaście. Brakło pięć sekund. Dziękujemy za wspaniały bieg na częstochowskim obiekcie. Pomoc Tomasza.